Siemka, z tej strony Kaktus, a w tym filmie powiemy sobie, jak wykonać wyzwanie na właśnie takowy plecak. Jednak jeszcze przed filmem to prosiłbym was o zostawienie łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, a teraz do filmu. A więc widzowie, generalnie jak jesteście w lobby, musicie kliknąć po lewej stronie na zadania, po czym wejść na lato bez spiny i tam macie wyzwania na jakieś tam darmowe przedmioty. Dziś skupimy się na tym konkretnym wyzwaniu, dlatego musicie po prostu polecieć w tamto miejsce i pokażę wam, co musicie tam zrobić. Ok, a więc będąc tutaj po prostu musicie wziąć motorówkę i zrobić jedno pełne okrążenie wokół właśnie toru dla motorówek, co pokażę wam w przyspieszonym tempie za chwilę. Po powrocie do lobby powinniście otrzymać takowy plecak, jeżeli oczywiście poprawnie wykonaliście wszystkie zadania. Jeśli ci pomogłem, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja już się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.